Szczęść Boże! Dziś poniedziałek drugiego tygodnia Adwentu. Chciałbym przeczytać Wam słowa drugiej zwrotki dzisiejszego psalmu, gdyż ona w sposób szczególny poruszyła moją uwagę. Łaska i wierność spotkają się z sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Są to słowa, które mówią nam bardzo jasno, jakie są owoce przyjścia Jezusa Chrystusa. Czyli łaska, łaska od Pana Boga, pomoc od Pana Boga, sprawiedliwość, czyli dobro, które Bóg pragnie, aby zamieszkało na ziemi. Po trzecie, pokój. Teraz żyjemy w czasie, kiedy wiemy, jak bardzo ważny jest pokój. Pokój ten ogólnie światowy, ale też i pokój w naszych rodzinach. Kiedy jak nie teraz, podczas świąt Bożego Narodzenia. Sprawiedliwość i te wszystkie dary zejdą z nieba wraz z Jezusem Chrystusem. Dlatego z nadzieją oczekujmy przyjścia Jezusa Chrystusa. Chwała Panu.